Cześć, z tej strony Ania i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie jako na tłusty czwartek zrobimy sobie grę Papa Donuteria to go. Dobrze, zaczynamy. Um, o, czekajcie, o. Na przykład tu. <clears throat> O, tak wyglądam, jak coś. Tu mamy jakieś nowe te ciuszki podobno. O, jakieś okularki nowe. Nie wiem, ja nic nie nowego nie widzę. O, Alberto jakiś. O! Truskawkowa polewa. Strawberry Icing, czy jakoś tak. Day dwa. O! Aha, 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 aha. Ja już troszkę zapomniałam, jak to się robi. Um, no to czekajcie, brązowe ciasto. Tak. O, perfekt! Tu foremka. O. Pieczemy. Niech się smaży nasz pączuszek. Przyszedł ktoś nowy? Tak, przyszedł. O, składa zamówienie. U. Aha, dobra. No ale na razie robimy to pierwsze. Za chwilkę nam się pączuszek upiecze. I chyba mamy na niego kliknąć. No nie, z tego co pamiętam. No to już tyle poczekam. O, przewracamy. Um, I robimy to drugie. Um, też brązowe ciasto. Ups. Nie, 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 nie. Trochę lepsze musi być. Ups. Nie. No ej no. Wcześniej tak świetnie, świetnie wymierzyłam, a teraz co? Ech, to nie jest takie łatwe. Mm, no już niech takie będzie.
O nie, źle to zrobiłam. O nie. Tutaj tak. To miałam... Nie. Jak to wy... Nie, to, to nie, to nie. Ach. <laughs> Nigdy już tak nie będzie jak wcześniej. Nie umiem, no. O! Perfekt. Tylko żebym znów mi się nie pomyliła. Dobra, jest. Gdzieś tam piecz. My tu dekorujemy. Um, żadnych nadzieni. Eee, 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 I teraz to. O. Zjedlibyście takiego pączka? Jeszcze trzeba posypkę tęczową. Zjedlibyście takie coś? No i... O Boże. O, nie. Nie, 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 nie. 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 Nic mi nie idzie. Jest ktoś nowy? O nie. <laughs> Źle zrobiłam. O nie, ona już czeka, ona już czeka. O nie, o nie, szybciej. Trzeba szybko dla niej zrobić. Szybko. <laughs> O nie. Jeszcze raz. O, perfekt. Szybciej. Nie ma czasu do stracenia. Ty się tam piecz, pączuś. O nie. I tak to jest, tak pracować. Ciężko. Ten jeszcze się nam nie upiekł. Trzecie mamy. Jasne tym razem.
Dobra, może być. No nie, no. Też tu upieczemy. O, tu już trzeba przewracać. Tu też już za niedługo, więc już na razie nie wyłączam. Nie wyłączam. Ech, jak mi się to wszystko myli. O, o, o. Dobra, jest. No tak, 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 tak. Dobra, to ja wracam, jak już się upieką. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłam. Dobra. Mieliśmy teraz robić drugie. Dajemy. Okej. Okay. Mm. No i teraz brak nadzienia. O, tu. Dobra. Eee, o. Tu. Okej, i posypka tęczowa. O. O! Fajnie. Następne. Teraz te, to, to, co było jako pierwsze. Też brak nadzienia. Tu. A, lodowe. O nie! Jeszcze raz. Coś się zepsuło. Eee, I teraz jeszcze to. Niech się cieszą, że w ogóle mają. A, mogłam w ogóle nie zrobić. No.
Ha! H! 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 F! Zrobię to, co chcę? Źle. Zrobię to, co nie chcę? Źle. Co ja mam zrobić, żeby im spasowało? Chyba nigdy się nie dowiem. Bo mi się po prostu nie da spasować. Okej. I to. Czyli to, co zresztą wcześniej. No. I proszę. O! Kciuk w górę. Yy. Aha, coś się nie chce czytać. O, dobra. O nie, o jemu się chyba śpieszy. O, trzy pączki. Jemu chyba się nie będzie podobać. O nie. To jest najgorsze, co może być. Czyli niezadowolenie klienta. Szybko. Tu, tu, tu. No good. Hmm, dla takiego klienta hmm, nie, nie zauważy. A mogę tak tu? Nie, mogę tylko tu. Mua. Szkoda. Już i tak nikt nie przyjdzie. Więc mamy luzik. Typ, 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 tyrym, tym, tym, tym. Tym, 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 tyrym, tym, tyrym, tym, tyrym, tym, tyrym, tym, tyrym, tym, czym, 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 rym, ciu, cium, cium, pam, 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 pararam, pam. O nie, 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 nie. Pa, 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 ra, pa, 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 para, pam, pararam, pam. Oj, coś mi się wydaje, że nie będzie sto procent tu przygotowaniu. Ups. Eee. Dobra. Oj. Co to będzie? Może nie zauważy. Ech, mam nadzieję. Jeszcze brak nadzienia. Mm. No.
Coś zdaje mi się, że może mu nie smakować. Upsy. No dobra. No to ten pierwszy lodami tylko. O. O, o. Tu jest yy, tylko posypką. O. No i ostatnie też same lody. No i czemu spasuje? Proszę, proszę, proszę. O! Co? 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 Najlepsze? A innych nie spaliłam, czyli muszę palić, tak? O to im chodzi? O! I tak się nazywa... nie wiem co. Wzrosła nam ranga. Super. O, jakaś gierka. Blender Ball. No play. Lubię gierki. O nie. No i co? Um, hmm. No jeszcze sobie jedno. O nie. No ale ładnie. Co tu mamy? U, co to jest? O ja cię. E, co to jest? Ej, dużo tego. Nie wiem, co to jest. O, parada. To jestem ja.
O, tu jest mój ten nowy klient. To znaczy nie nowy. Chociaż w sumie tak, nowy. Ale na, najnowszym to był Alberto. O, to też ją przyjmowałam. Pamiętacie? O, ten nowy mój, o, z flagą Polski, Alberto jest. A tego? Ten też był dzisiaj. O, to no to super. Jak dla mnie super. Ny, Akari. Mini Marshmallows. Mallows. Mallows. Jakoś tak. Marshmallow. Okej. Akari, co znak chcesz? Uuu, ładnie. Dobra. E, tu? Ups. Nowy klient musi być przywitany. A możemy jej zrobić trzy pączki gratis? Proszę. Niech ma kobieta. Great. Nie widzę problemu. Tych nie chcę. No okej jest. No nie, ja chcę normalnie. Good. No okej. Może być good. Ktoś nam nowy doszedł? Tak. Nasz znajomy klient James. O, specjalne coś. Red chips. Oj, ma kopert? <gasps> O jacie. To jest super. Dobra, na to trzecie.
Nie, musi być perfekt, bo ja chcę, żeby było perfekt. O, jest perfekt. No okej. Też pieczemy pączuszki. O, to już mamy. O nie! Chyba się przypaliły. O nie. O nie. No. O, sprawdźmy, czy mamy jeszcze jakichś klientów. Mamy. O nie. I co, już jest closed? Nie, dalej jest open. Dobrze, no to najpierw nam dla tego specjalnego tego. Tak, ten bez nadzienia. Ten w tym, a to w tym. Nie mogę się pomylić, bo to jest specjalny gość. Lody. O. A tutaj posypka. Hop, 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 hop. O, take order.
Subcio. O. O. O tak. Dobra. Nadzienie. Mhm. Tu. Tu. O, i tu. O, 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 o. No i dajemy. O nie. Pan policjant się chyba śpieszy. Szybciej, szybciej, szybciej. O nie, dla pana policjanta trzeba szybko zrobić. Szybko, szybko, szybko. O nie. Dobra. Mam nadzieję, że mi zaliczy. Pan policjant jest dobry. Pieczcie się pączuszki. Szybciej. Byle szybko, byle szybko. Aż se zagram na aj. Tu macie tamburyno, proszę. Eee, o. A tak gram na tym czymś. Dobra, nie umiem. Mm. Pan jakiś się strasznie śpieszy. A ja nie wiem czemu. Okej, które się zrobi, które się zrobi? Wszystkie się zrobiły. Okej. Jest ktoś nowy? Nie, bo już jest zamknięte.